Wydawnictwo Spic przedstawia.
Roman Paszke. Ptaki oceanów.
Czyta Marek Kondrat.
Dzisiaj na Oceanie Południowym, kiedy płynęliśmy w niesamowitej mgle, a przed dziobem mglista tęcza rysowała bramę pomiędzy pływakami, pomyślałem, ile musiało się wydarzyć, abym zobaczył tę bramę na końcu świata. Klatka bez wyjścia, w której płynie na koniec świata 9 ludzi, wydawała się dzięki tej mgle jeszcze bardziej zamknięta. I tylko ta odległa, tęczowo-słoneczna brama rysowała odległe wyjście za kilkanaście tysięcy mil. To niesamowite, że nie wiem dzisiaj, kiedy to piszę, w jakiej formie i czy w ogóle ukończymy ten wyścig. Czy wytrzyma jacht, ludzie? Czy lawina problemów, które się pojawią, pokona mój dystans do granicy możliwości? Ilość czasu, jaką mam na retrospekcję, jest przerażająco długa. Każda chwila za sterem, szotem, odpoczynek na belce rufowej coś przypominają. Kolory oceanów, w których trudno dopatrzeć się kolorów Bałtyku, ale zachowanie jest podobne. Częsty spokój, w którym drzemie okrutne morze. Nie jest to tak, że tylko oglądasz mniej lub bardziej wyraźne obrazy na pierwszym planie. Technika jest taka. Rzeczywistość jest odpowiedzialnością, działaniem, dyskretnym ingerowaniem w wycinek życia grupy, podejmowaniem decyzji, a gdzieś tam, w dalekim planie są obrazy. Obrazy, które kształtowały dzieciństwo, młodość i ten ostatni, najszybszy okres życia. W każdym z tych okresów spotykałem twierdzę. Jej mury kiedyś nad samą zatoką ochraniały wieżę latarnię, a teraz, cofnięta przez czas i nasypany przez morze piach w głąb lądu, milcząco znosi swoją porażkę z wrogą cywilizacją. Twierdza Wisłoujście zostanie na zawsze w mojej pamięci taka, jaką poznałem w dzieciństwie i potem, kiedy już żeglowałem samodzielnie, bez ojca, który pokazywał mi, jak się staje na chwiejnym pokładzie, buchtuje liny, czyści messingi i wiele innych rzeczy niepotrzebnych dzisiaj w dobie jachtów plastikowych mydelniczek. Potrzebnych jednakowoż do żeglowania, życia i tego, co starożytni Fenicjanie nazywali navigare necesse est. Stara twierdza miała swój wpływ na moje widzenie świata i taki pierwszy rejs pod osłoną nocy, by bosman pan Władziu nie widział, odbyłem na wiosłach z Radkiem i Markiem, zewnętrzną fosą dookoła murów i w pobliżu posterunku milicji wodnej. Wiosłowaliśmy cicho. Najmniejszy plusk wody nie mógł obudzić dyżurnego milicji wodnej. Czarne cienie murów twierdzy miejscami nas chroniły, a miejscami księżyc oświetlał powstałe kręgi po piórach wioseł, które z naszej perspektywy wyglądały jak kręgi startującego z wody do lotu łabędzia.
Pierwsza pętla na wodzie została zamknięta. Potem rejsy i regaty na wiecznie cieknących samotopach, czyli drewnianych, pachnących farbami olejnymi i pokostem pięknych jachtach, których roczniki zaczynały się po I wojnie światowej. Ranewida próbowaliśmy ocalić od niechybnego końca. Mroźna zima i metrowe zaspy nie były w stanie nas zatrzymać. Wymiana wręgów i planek poszycia przy fachowej pomocy Gerarda, który remontował w tym czasie korsarza, przedłużyły żywot naszej miłości o 3 lata. Uczyliśmy się wtedy gięcia i klejenia wręgów. Zapach portu, który mijaliśmy codziennie po południu i podczas powrotów późno w nocy, był jak narkotyk. Wiosną upychaliśmy bawełniany sznur skręcony ręczną wiertarką i zaprawiony pokostem pomiędzy planki poszycia i wreszcie lakier. Wiosną też jeździłem z Alą na tandemie zamiast piętnastką do Nowego Portu i razem wjeżdżaliśmy w cień twierdzy, który otaczał przyjemnym chłodem nasze gorące głowy i serca. Już w pobliżu pompy głębinowej, która stała w zabudowach chat rybackich, witały nas psy pana Władzia, naszego bosmana przystani. Stado przyprowadzane przez lorda, psa rasy husky, było nieodłącznym fragmentem pejzażu okolicy twierdzy i starej pompy. Pompa cieszyła się przez wiele lat opinią źródła najlepszej wody w Gdańsku. To prawda, że jej woda krystalicznie czysta i chłodna, szczególnie latem, zawsze pachniała świeżością. Kształt pompy przypominał z daleka samowar, a dźwignia do pompowania, zagięta w małpi ogon, dotykała nieomal zawsze mokrej dookoła ziemi. Tam, przed każdym wyjściem na zatokę, napełnialiśmy kanistry i była to ostatnia czynność przed oddaniem cum. Napełnienie zbiorników wodą pitną miało jeszcze inny wymiar. Najstarsi członkowie klubu mawiali, na morzu nigdy nic nie wiadomo. I napełnianie do pełna zbiorników, co wiązało się z ich opróżnieniem z wody z poprzedniej soboty, należało do nas, młodych. 200-300 litrów wody musiało znaleźć swoje miejsce w starych, miedzianych zbiornikach równie starych kadłubów. Jachty nie miały wtedy silników i powroty z dłuższych rejsów nie zawsze zgadzały się z planowanymi. Zawsze na narożniku fosy i wału obronnego żegnała nas zamyślona postać pana Władzia, który podobno nigdy nie dał się namówić na żeglowanie. Nowy port w tamtych latach przypominał jeszcze ten z blaszanego bębenka Güntera Grassa. Ślady po osadzie rybackiej na drugim brzegu kanału Motławy, naprzeciwko twierdzy, jeszcze kilka lat po jej zburzeniu nie pozwalały zapomnieć klimatu tamtego nowego portu. Fińskie domki, których drewniane ściany przypominały burty starych kutrów rybackich i rozwieszone obok rybackie sieci, były jak nie z tej planety.
Na plaży wyciągnięte łodzie rybackie i podobnie rozwieszone sieci, przez które widać było zatokę. To był widok zbliżony do tego, którego namiastkę można jeszcze spotkać dzisiaj obok baru Przystań na plaży w Sopocie. Plaża w Brzeźnie, ta dzika i ta płatna, i zatopiony wrak trałowca, to znowu obrazy Gintera Grassa. Kiedy był na spektaklu domowym na mojej ulicy we Wrzeszczu, natychmiast wróciły wspomnienia tej osady i nowego portu z lat 60. Jeżdżąc do portu okrągły rok, nigdy nie zastanawiałem się, jak ważne są korzenie własnego miejsca na świecie. Świetna teatralna kreacja Mirosława Baki w Było sobie miasto to realistyczna interpretacja wspomnień pisarza. I takie obrazy, jakie chciałbym zapamiętać. To ciekawe, ale Mirka Baki w ogóle sobie nie wyobrażam, na przykład w Warszawie. Dzięki tej sztuce pozostał w mojej wyobraźni na plaży w Brzeźnie. Stara parowa Janina, a potem Celina, to promy, które woziły nas przez kanał Motławy na naszą przystań. Nie zdawaliśmy sobie sprawy, że twierdza to była także enklawa i brak wieści ze świata. Czytaj klubów gdyńskich, gdzie postęp wkraczał dużo szybciej. Gdynia to były dakronowe żagle, aluminiowe maszty, klasy olimpijskie, konkurencja. W twierdzy królował sizal, pokost, żagle bawełniane i twarda morska szkoła. Borchardt, Perepeczko, Fleszarowa Muskat to także moje wyobrażenia o morzu i portach. Później odkryłem okrutne morze i okręt. Okręt. To było to prawdziwe, okrutne morze. Morze, z którym człowiek nie ma szans, które obnaża jego słabości, łamie charakter i potrafi wdeptać w pokład, bo w ziemię nie może. Kiedy pokazują się łzy w oczach prawdziwych mężczyzn i nie są oni w stanie tego opanować, bo są prawdziwymi mężczyznami. Łzy bezsilności, kiedy dociera do ciebie na środku oceanu wiadomość, na którą nie masz szans zareagować tam na miejscu. Łzy zmęczenia, po których nie masz siły zasnąć, czy też normalne łzy radości, szczęścia.
Wydawnictwo Spic przedstawiło kolejny odcinek powieści Romana Paszke Ptaki Oceanów. Czytał Marek Kondrat.